Kiedy Duch Święty mówi do nas, kiedy otwieramy swoje serca na Jego Słowo, kiedy ono, to Słowo wpada do nas, kiedy ono przychodzi do nas, kiedy otwieramy na to Słowo, na Boże Słowo, nasze serca, aby go przyjąć, po to, żeby w nim żyć, żeby w nim chodzić, żeby trwać w nim, to to Słowo zmienia rzeczywistość, tak jak żeśmy tutaj śpiewali. Duch Boży jest świętym Duchem. On jest świętym Bogiem. Kiedy przychodzi obecność Ducha Świętego, dzieją się cuda. Przychodzi uzdrowienie. Przychodzi Boże światło. Oczy się otwierają. Ludzie zaczynają płakać przed Bogiem. Zaczynają widzieć, że byli ślepi. <clears throat> Przepraszam, że byli ślepi, <clears throat> że chodzili po omacku i zasmucali Boga. Kiedy przychodzi Duch Święty, wszystko zaczyna się zmieniać. Wszystko zaczyna się zmieniać. Zmienia się cała rzeczywistość. Kiedy przychodzi duch, obecność Ducha Świętego, Duch Święty przychodzi z Bożą obecnością, z obecnością Ojca i z obecnością Syna. Kiedy przychodzi Duch Święty, to duchy demoniczne muszą ustępować. One nie chcą wychodzić z człowieka, jeżeli człowiek jest związany i, i, i one są w człowieku. Kiedy Duch Święty przychodzi, one nie chcą opuszczać człowieka. Ale kiedy Duch Święty przychodzi, on przynosi światło. Człowiek zaczyna rozpoznawać to, co jest niewłaściwe i złe. Zaczyna otwierać się na Bożą prawdę i nie chce utożsamiać się ze złymi rzeczami. I zaczyna i podejmuje decyzję, że chce być wolny, chce służyć Panu i chce zrobić porządek z każdym duchem demonicznym. I to się dzieje, kiedy przychodzi Duch Święty, kiedy przychodzi prawda, kiedy przychodzi Boże światło. Ty zaczynasz widzieć i stoisz przed wyborem, aby podjąć decyzję, czy zostajesz w miejscu, w którym jesteś, czy chcesz zrobić porządek z tym, co jest niewłaściwe, co jest grzechem, co jest ciemnością, co jest niszczące i co jest złe, co jest rodem z piekła. I diabeł zawsze będzie robił wszystko, abyś nie podjął właściwej decyzji.
Będzie cię oszukiwał, będzie ci mówił, że to jutro, to pojutrze, za tydzień będziesz miał czas, aby się poś- aby pościć, modlić się. Ale Słowo Boże mówi dziś, kiedy słyszymy Jego Słowo, to nie zatwardzajmy naszych serc. Podejmijmy decyzję dziś, aby iść za Nim. I wierzę, że Duch Święty dzisiaj jest tutaj obecny na tym miejscu. On tu jest z Jego Bożym światłem i On otwiera nasze oczy. I kiedy On do nas mówi, róbmy porządek, róbmy to, co On mówi do naszych serc. My nie robimy rzeczy sami z siebie. Kiedy Pan mówi do nas przez swojego ducha, przez swoje słowo, to On stawia nas, jesteśmy w miejscu decyzji i wyboru, aby podjąć decyzję. Kiedy powiesz: tak, Panie, chcę poznać Ciebie jeszcze więcej, chcę jeszcze bardziej być zanurzony w Tobie i chcę Ci służyć. Tak, Panie, chcę odciąć się od wszystkich rzeczy, które mnie spowalniają, hamują i powa- po- powodują, że wpadam w kolainy i nie idę tą drogą, do której Ty mnie powołujesz. Bóg chce, abyśmy podjęli decyzję i poszli za tym, a On nas umacnia. On nas poprowadzi, On nas wyzwoli. Biblia naucza nas, że to prawda, która przychodzi do nas, że to ona nas spenetruje, ona nas wyzwoli, ona nas uzdrowi. Boża prawda. Tylko potrzebujemy ją przyjąć i w niej trwać, chodzić, żyć. W Bożym Słowie, w Bożej prawdzie.